Po raz dziewiąty w Barwicach organizujemy turniej piłki siatkowej pod nazwą Siatkarska 50 i więcej. Już od paru lat nazwa jest Siatkarska 50 i więcej. I to jest właśnie, wychodzi naprzeciw tym siatkarzom, którzy mają więcej. Chcę powiedzieć, że tak naprawdę może w przyszłym roku zmienimy już nazwę na Siatkarską 60, ale bardzo mi miło poinformować, że w dzisiejszym turnieju uczestniczą w każdej drużynie siatkarze, którzy mają również lat 70. Jako gospodarze, jako organizatorzy, a to są sympatycy, miłośnicy piłki siatkowej w Barwicach, od długiego roku ten turniej jest organizowany imieniem Jacka Judyckiego, naszego mieszkańca, który niestety 3 lata temu przegrał walkę z pandemią. Był wspaniałym sportowcem, piłkarzem, siatkarzem, ale przede wszystkim bardzo wartościowym takim obywatelem, społecznikiem. Udzielał się w różnych inicjatywach, ale też wspaniały mąż, ojciec i dziadek. Tak jak na otwarciu powiedzieliśmy, określiliśmy, że to nie wiek, tylko właśnie przykład, wzór tych ludzi, którzy tutaj grają, ma pokazywać innym mieszkańcom, osobom, obywatelom, żeby naocznie zobaczyli, że warto w każdym wieku podejmować różne aktywności fizyczne, bo to jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie, że mamy tutaj bardzo wartościową drużynę, tak, proszę Państwa, w Barwicach od 9 lat mamy drużynę z Koszalina, nazywa się Tornado Koszalin i ich największy tegoroczny sukces to zostali mistrzami Polski Masters w kategorii M65. W dzisiejszym turnieju startują, rywalizują 4 drużyny, wspomniane Tornado Koszalin, Debrzno, to jest województwo pomorskie, Świdwin i gospodarze Barwice.